Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Od dłuższego czasu prosicie mnie, żebym nagrał em, przegląd O L X-a z osiemdziesiątej piątej, po tym jak nagrałem ze sto dwudziestej piątej. Także dzisiaj sobie przeglądniemy po prostu O L X-a, zobaczymy, co tam ciekawego jest. E, Ja Was chciałbym też zaprosić na grupę na Facebooku, e, którą tworzę ja oraz e, Łukasz, a kanał Majkowski Garage, także też możecie tam do niego wpaść. Em, No i tyle, zaczynamy. Dobra, i ja sobie tutaj już ustawiłem e, mniej więcej e, kategorie i tak dalej, więc będziemy sobie tylko wpisywać. Zobaczymy sobie najpierw może za Y Z e, sto osiemdziesiąt pięć i zaraz zobaczymy, co, co my tutaj mamy. I tak, mamy tutaj Yamaha Y Z osiemdziesiąt pięć, dwa tysiące szósty rok, za cztery i pół tysiąca do negocjacji. Jest to dosyć niska cena moim zdaniem. Już zobaczymy, co tutaj nam siedzi. dwa tysiące szósty rok, osiemdziesiąt pięć. O, i to jest właśnie to, czego nie lubię, czyli, e, piszą wszystko, ale nie piszą, czy to jest na Nikasilu, czy to jest na Tulei. To jest dokładnie to, co mówiłem przy filmie w sto dwudziestej piątce, że po prostu ludzie, jeżeli jest selekcja A i jest na Nikasilu lub jeszcze B, to bardzo chętnie o tym piszą. Jak już jest C albo D, to już nie piszą, a potem pisze się i twierdzą, że, że nie wiedzą, jakie jest, albo że oddawali komuś, ktoś to robił i, i tak to z tym jest niestety. Dlatego trzeba bardzo dokładnie oglądać i, i sprawdzać. No tutaj niby pisze, że w bardzo dobrym stanie, na bieżąco serwisowany, że dwadzieścia motogodzin temu kapitalny remont, yy, no i założony nowy napęd. Ale nie każdy ma na myśli kapitalny remont, że wymienił tak naprawdę wszystko, czyli korbę, łożyska wału, cylinder i tłok. Także lepiej zadzwonić i się po prostu dopytać. Tutaj widzę, że jest wersja akurat na małych kołach. No ze zdjęć co można powiedzieć? No jest, wydaje mi się, dosyć zadbany. Strasznie zmienili tego O L X-a teraz i, i, i nie mogę się w ogóle kompletnie przyzwyczaić. No, piasty są tutaj, nie wiem, pomalowane, nie wiem, co się z nimi tutaj stało. Trzeba by było zapytać, czy to są fabryczne koła, czy nie, bo fabrycznie to chyba na czarnych felgach to nie wychodziło, więc coś tutaj jest nie tak. A tu są koła czternaście i siedemnaście mniejsze, więc żeby się nie okazało, że koła ktoś założył od Chińczyka, także lepiej zadzwonić, zapytać się. No cztery i pół tysiąca do negocjacji to jest moim zdaniem dosyć niska cena, ale nie widzę tutaj nic szczególnego. Jeszcze ten tylni hamulec na czerwono pomalowany albo zmieniony, mm, ale tak poza tym nie ma tutaj nic Po zdjęciach nic nie widać, co by można było e, zarzucić. No, na tych plastikach, no tu już rocznik dwa szósty raczej będzie się zgadzał, ale wiadomo, tak jak mówiłem też przy wcześniejszym filmie, warto zadzwonić, zapytać o numer ramy V I N i sobie to po prostu zweryfikować. Żeby potem się nie okazało kicha, że kupiliśmy dwa szóste, a się okazuje, że jest dwa czwarty, dwa trzeci na przykład, bo bardzo, bardzo podobnie po prostu wychodziły i ciężko jest to rozpoznać. Jedynie numer ramy V I N, tak? Numer silnika też warto sobie sprawdzić. Ale lecimy sobie teraz dalej. Mm, tutaj mamy dwa tysiące dziesiąty rok, za sześć tysięcy trzysta do negocjacji. Cena normalna, moim zdaniem. Także myślę, że te trzy stówki by jeszcze urwał z tego. Już sobie tu oglądniemy dokładnie, co jest. No, mam do sprzedania Cross Yamaha Y Z. Wizualnie jak na zdjęciach, do wymiany zacisk hamulca przedniego, czyli jakieś tu koszty trzeba włożyć na pewno. Wymieniona została chłodnica i napęd. Posiadam go pięć lat, cena do negocjacji. No i widzicie, i tu kolejna sprawa, posiada go pięć lat i nic więcej nie jest napisane. I to jest właśnie... Nie lubię takich ogłoszeń. Nie lubię, bo nic po takim ogłoszeniu nie jesteście w stanie sprawdzić, zweryfikować. Dużo łatwiej by było, jakby podali, wszyscy, no, przy ogłoszeniach się podaje numer ramy V I N, jak to wygląda silnikowo i tak dalej. Tutaj jest po prostu tak prosto opisane, nie? No ale no co, przekręt w roczniku tutaj raczej nie jest możliwy. Wydaje mi się, że coś koło tego rocznika będzie, ale to tak jak mówię, po winie trzeba sprawdzić. Na pewno to jest ten rocznik. Nie ma tutaj nic za bardzo do zarzucenia. No wygląda dosyć fajnie. No i tak samo nie jest nic opisane, więc nawet nie mam co powiedzieć o tym. Także... Także no, lecimy sobie dalej. No dwa dziesiąty rok, dosyć świeża osiem piątka. I cena też moim zdaniem bardzo normalna, tylko pięć lat go ma i co, i remontu nie robił? Ciężko trochę. Dobra, tutaj mamy K T M S X osiemdziesiąt pięć, dwa tysiące ósmy rok za sześć tysięcy osiemset. Ym, no moim zdaniem dwa ósmy rok, no troszkę wysoka ta cena, ale już sobie zobaczymy. O, i tu już jest coś więcej napisane. W posiadaniu prawie dwa lata, przejechane nim pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwie motogodziny. Odpala bez problemu po okolicznych polach i lasach. Dobra, dwadzieścia motogodzin temu zostały wymienione. Uszczelniacze, lak i olej, łożysko główki ramy, łożysko w kole przednim i tylnym, nowa kopka, dętka tył, cały układ napędowy, przewód sprzęgła. No tak, bo tu też mamy sprzęgło hydrauliczne. dziesięć motogodzin temu świeca, klocki tył, czyszczenie, regulacja gaźnika, zero motogodzin temu pompa sprzęgła, wszystkie oleje, nowe ma manetki. Ok, w zestawie do motora, do motocykla dołożę drugi filtr powietrza, opony przód i tył, dwie zębatki, przód czternaście, tył czterdzieści dziewięć, używane około pięciu motogodzin e, oraz książka serwisowa. Ok, cena do lekkiej negocjacji. Wydaje mi się, że te trzy stówki jakby zszedł, to byłoby w porządku.
Jeżeli faktycznie te rzeczy były tutaj wymienione, warto zapytać o paragony, tak samo o numer ramy W I N, jak przy każdym zresztą. Zweryfikować sobie to i tak naprawdę jechać i zobaczyć, tak? Powtórzę to jeszcze raz, tak jak na poprzednim filmie ze sto dwudziestki piątki. Przy, jeżeli już się umówimy, to warto sobie zdjąć dyfuzor, zerknąć, jak to tam wygląda, a najlepiej wziąć sobie zestaw uszczelek do góry silnika, żeby były po prostu na wymianę i od razu ściągnąć na miejscu górę, jeżeli właściciel na to pozwoli. Ściągnąć, zobaczyć i jeżeli się okaże po prostu, że wszystko jest w porządku, no to sobie zabieracie, kupujecie, decydujecie. Jeżeli jest nie okej, oddajecie te uszczelki, przynajmniej tracicie te czterdzieści złotych czy pięćdziesiąt na uszczelki i tyle. I lepiej szukać dalej czegoś lepszego, jeżeli tam Wam coś nie odpowiada. Tutaj mamy Y Z osiem pięć dwa dziewięć rok. Ja już wcześniej na nią patrzyłem. Moim zdaniem jest to jak, naj, jak na razie najbardziej opłacalny moim zdaniem zakup tutaj na O L X, jeżeli chodzi o osiem piątkę, ponieważ cenę mamy pięć dziewięćset do negocjacji, więc myślę, że te parę stówek jeszcze coś gość by zszedł. Mamy dwa tysiące dziewiąty rok, warto też zweryfikować W I N. I tutaj mamy na dużych kołach. Z tego, co tutaj piszę, w bardzo dobrej kondycji, wszystko chodzi bez zarzutu. Nowa okleina, zawór membranowy V-Force trzy, kierownica rental, nie wiem czemu ludzie to piszą, ponieważ to już fabrycznie rental jest chyba montowany, i wydech, końcówka wydechu D E P. Wymienione klocki hamulcowe, łożyska pompy wody i nowa przednia opona. Motocykl używany sporadycznie. No i tak, i moim zdaniem wizualnie bardzo ładnie wygląda. Jeżeli ja bym miał teraz kupować osiem piątkę, to raczej bym jechał po tą. Tylko tak jak mówię, trzeba zadzwonić, zapytać, jak wygląda serwisowanie, bo ludzie tego nie piszą z silnikiem, czy były te, jaka jest selekcja, czy jest Nikasil, czy tuleja, sprawdzić to, zweryfikować, e, jaka selekcja, co było jeszcze robione, jak wygląda silnik e, w środku. No to już trzeba sobie po prostu dzwonić, pytać, przyjechać, sprawdzać, tak? Tego nie jesteśmy w stanie zweryfikować przez O L X-a. No dobra, już jakieś tam Yamahy Wam pokazałem. O, tutaj jeszcze jest pięć dwieście do negocjacji. Bardzo ładnie wygląda, zaraz zobaczymy, który to jest rok. O, to jest starszy, przód tylko tak wygląda, ale to jest rocznik dwa tysiące szósty, niemożliwe. Tu jest jakiś, nie wiem czy to, um, tłok z korbą, ok, po remoncie. dwa tysiące szósty, nie wiem czemu ma starsze plastiki. Czy to jest jakiś przekręt? Nie wiem, ale plastiki są starsze. Być może coś tu nie gra, nie wiem, trzeba by było dzwonić, pytać. Plastiki są na pewno od starszej tutaj założone, bak zresztą chyba też, więc czy to jest dwa szósty? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie, ale nie chcę tego stwierdzać na sto procent, więc lecimy sobie dalej. I tak, zobaczymy sobie może teraz na S X sto dwa pięć.
Znaczy no osiem pięć, co ja gadam. Będziemy patrzeć po prostu na osiem piątkę od K T M-a. Ja tam za K T M-em szczerze nie jestem, jeżeli chodzi o tą pojemność, ze względu na to, że coś nam się tu porobiło chyba źle. Aha, okej, nie wpisaliśmy piątki. Dlatego, że mówią ludzie, ja też jeździłem w sumie na S X osiem pięć i mam wrażenie, że jest po prostu mułowaty. Także ja bym za K T M-em akurat, no ja nie jeżdżę, nie, nie jeździłbym za K T M-em, ale przeglądniemy sobie, żeby nie było, że sprawdzam tylko Yamahy i Hondy, tak jak pod ostatnim filmem. I tak, no K T M-y z reguły stoją drożej i no, no tutaj mamy dwudziesty rok za siedem dwieście. Yamaha mieliśmy trochę taniej, nie? No ale zerkniemy sobie. Oczywiście nie mam nic do K T M-a, żeby nie, nie było tam spiny w komentarzach. Dobra, lecimy sobie. Tylko moim zdaniem po prostu kupowanie K T M-a w tej pojemności jest yy, bezsensem, nie? Ehm, głównie dlatego to, co powiedziałem, że jest on trochę przymulony. Dobra, i już sobie sprawdzamy. No i tutaj jest wszystko elegancko. Eee, K T M S X rok dwa tysiące dziesiąty, posiadam numer W I N. To mógł tu od razu wkleić, żebyśmy zweryfikowali. Sprzęt gotowy do jazdy, bez wkładu, zawsze sprawny. Eee, na dużych kołach. Eee, skrzynia zalana olejem, paliwo Motul osiemset, pali zawsze od kopa, silnik igła, ok. Eee, I teraz tak. Naprawy silnika, tłok Wosner Korba Prox, łożyska, wszystkie tarcze, sprzęgła, przekładki, mechanizm. Ok, już wiemy, z czego się robi ta cena. Ok, no jest tu dużo rzeczy, tam też części dodaję. Jest tu dużo rzeczy faktycznie. Po remoncie wiadomo, że nigdy się nie odzyska tych pieniędzy, pieniędzy, które się wkłada w motocykl, więc, więc no, ale jest siedem dwieście do negocjacji. Myślę, że dwie stówki spokojnie można urwać. No i już zobaczymy sobie na zdjęcia. No, nie powiem, że nie, bo wizualnie jest naprawdę fajnie. Fajnie to wygląda. O, tutaj co nam... Aha, jest tutaj podana tabliczka znamionowa, jest nawet numer W I N. Także wszystko możemy sobie sprawdzić. Elegancko. I takie ogłoszenia właśnie są w porządku. Ok. Lecimy sobie dalej. Zobaczmy sobie może... Kurczę, ale ceny to są takie, że już lepiej by było setę kupować, jeżeli chodzi o, o S X osiem pięć od, od K T M-a. Ale co to jest? To jest jakiś skup sprzedaż sześć osiemset, zobaczmy sobie. Taka chyba bardziej w miarę cena. No i zobaczmy, który rok. dwa dwunasty, no to tu jest cena naprawdę w porządku, ale sprowadzony, więc no tutaj nic więcej nie piszę chyba.
Lipa. Dobra. Zobaczymy sobie może na tego jeszcze. siedem i pół tysiąca, rocznik dwa tysiące jedenasty. Ok, w porządku cena. I znowu, tutaj nie ma nic więcej opisane. No i takich ogłoszeń właśnie nie lubię, bo nie jesteśmy w stanie nic zweryfikować, ja też nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć. Natomiast no, wizualnie wygląda fajnie. Wygląda dobrze, dwieście pięćdziesiąt pięć motogodzin. No i nic nie pisze o, o remontach, o, tak naprawdę, więc no, no nic nie pisze. Pisze tylko, że nowe opony, olej, klocki, napęd i tyle. Także jak to wygląda z remontem przy tym przebiegu? Nie wiem, trzeba by było dzwonić i się dowiadywać. Ok, teraz zobaczymy sobie, o, cofnęło nas do Y Z osiemdziesiąt pięć. Zobaczymy sobie za Hondą C R osiemdziesiąt pięć, bo ja z reguły polecam albo Y Z, albo Hondę C R. Moim zdaniem dwa najmniej awaryjne i cenowo fajnie stoją motocykle. Co do Suzuki, pojemność sto dwadzieścia pięć też w porządku. osiem piątka też jest ok. Mi się akurat wizualnie średnio podoba, ale to wiadomo, kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje. I zobaczymy sobie teraz na te Hondziny. dwa tysiące czwarty rok, stan bardzo dobry, Nikasil cztery tysiące dziewięćset. No i zobaczmy sobie. dwa tysiące czwarty rok. Zaraz zobaczymy, co tu było robione. Sprzedam Hondę C R osiemdziesiąt pięć, motocykl zadbany, plastiki jak nowe, C R na dużych kołach, wymieniona wata w tłumiku, olej w skrzyni, silnik po remoncie trzynaście motogodzin, Nikasil. Szkoda, że nie pisze, która selekcja. Zawieszenie nie leje, pracuje płynnie, klamki nie łamki, bardzo fajny motocykl zrywny do mieszanki skrzyni lany Motul. Ok, fajnie opisane, dosyć krótko, faj-, przydałby się jeszcze tutaj numer ramy W I N i tak naprawdę która ta selekcja jest, żeby wszystko było dokładnie podane. No ale to wiadomo, trzeba dzwonić i się pytać. Po zdjęciach, szczerze mówiąc, wygląda ładnie. Widać, że jest zadbana. Także no tutaj nie, nie mam zastrzeżeń, no spoko. cztery tysiące dziewięćset, myślę, że może by się jeszcze coś tam udało z tej ceny urwać, bo to jednak jest dwa tysiące czwarty rok, ale w sumie jest po remoncie, więc, więc za dużo chyba nie urwiecie. E, wiadomo, że się nie odzyskuje tej ceny, ale jednak no, jeżeli faktycznie tak jest, gość ma rachunki na to i tak dalej, no to myślę, że wart swojej ceny jest. Tutaj na przykład mamy już sześć tysięcy za rok. Zaraz sobie zobaczymy, który. dwa tysiące czwarty. No tutaj już jest cena kosmos moim zdaniem. Co tutaj mamy napisane? No nie ma tutaj wymienione również łożyska kiwaka, uszczelniacze koła tylniego, łożyska.
No i nie ma nic więcej napisane. No i właśnie to jest to, że ludzie nie piszą. No tutaj mamy zdjęcia tak nie w tym poziomie, co być powinny. No i co, też wygląda fajnie, ale moim zdaniem cena trochę za duża. Zobaczymy sobie jeszcze na Suzuki R M osiemdziesiąt pięć. R M osiemdziesiąt pięć. O, ta mi się podoba. sześć tysięcy do negocjacji. Już sobie zobaczymy, który to jest rok. dwa tysiące dziewiąty. No dosyć w porządku cena. Realnie Suzuki zazwyczaj ma troszkę niższe ceny. Nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzu. O, i tutaj mamy też nie mamy niedawno zrobiony generalny remont z częściami do wglądu. Ok. Dobra, coś mamy już napisane, ale też niewiele. Co tam dokładnie było robione w tym remoncie. Chyba że mamy coś na zdjęciach jeszcze może pokazane. No wygląda w porządku. Rama troszkę zrysowana, ale to wiadomo, ma swoje lata. Można odnowić, nie ma nic więcej na zdjęciach. Fajnie wygląda, ale też nic więcej nie powiemy, bo nie ma nic więcej opisane. No i co, moi drodzy, to by było w sumie tyle w tym filmie. Wydaje mi się, że dosyć pokazałem Wam, co można teraz kupić, co nie. Jeżeli szukacie czegoś. No ja tak jak mówię, no ludzie robią takie jaja, że no piszą, że jest po remoncie, ale nie piszą dokładnie, co było w tym remoncie robione. Ten numer ramy też mogliby pisać, bo jak ktoś się faktycznie na tym zna, jedzie po coś takiego, no to już zazwyczaj się zakłada, że jakieś pojęcie ma i, i sobie sprawdzi tak naprawdę i tak ten numer i to wszystko. Także to, to warto pytać i dzwonić, na miejscu sprawdzać. No i tyle. Także to by było tyle w tym filmie. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Siema.